Dzień dobry, nazywam się Ciesielska Karolina i jestem lekarzem weterynarii. Jestem również doktorantką w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Instytucie Medycyny Weterynaryjnej w Katedrze Nauk Fizjologicznych. Czynnością, o której warto pamiętać, szczególnie w sezonach wiosenno-jesiennych, kiedy już troszkę zapominamy o takich pasożytach jak kleszcze, jest sprawdzenie po spacerze, czy na psie nie znajdują się kleszcze. Jest to ważny element zarówno dla psa, jak i dla dziecka, z którym pies potencjalnie może mieć styczność. Jeśli chodzi o zagrożenia dla dziecka, jest to zagrożenie takie jak choroby odkleszczowe, zapalenie odkleszczowe mózgu oraz borelioza. W przypadku psów mamy bardzo niebezpieczną chorobę, jaką jest babeszioza. Babeszioza jest to pierwotniak, który atakuje czerwone krwinki. Stąd też pierwszymi objawami, jakie się pojawią, będzie apatia, niechęć do jedzenia i picia, również duszność, bladość błon śluzowych. I najważniejszym elementem, oprócz odpowiedniej reakcji w momencie, kiedy zauważymy niepokojące objawy u psa, jest tak naprawdę profilaktyka, bo możemy tego problemu uniknąć, stosując przez cały rok preparaty przeciw ektopasożytom. Dają one nam ochronę i skutkują tym, że jeżeli nawet kleszcz się wbije w skórę psa, dostaje paraliżu. Kleszcze są w chwili obecnej w Polsce przez podwyższone temperatury dobowe obecne cały rok, stąd też uważam, że przez cały rok należy stosować odpowiednie preparaty. Przy wyborze takich preparatów powinien pomóc nam lekarz weterynarii.